Nasze plany i nadzieje, coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony.
Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Najwięcej o tajemnicy dzisiejszej niedzieli, nazwanej i ogłoszonej przez świętego Jana Pawła II na polecenie Boże Świętem Bożego Miłosierdzia, dowiadujemy się z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Ona, którą Pan Jezus nazwał sekretarką Bożego Miłosierdzia, na polecenie Pana Jezusa zapisała takie słowa. W pewnej chwili usłyszałem te słowa. Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które zbliżą się do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jak szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje.
Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Nie zazna ludzko spokoju, dopóki nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela i w Jezusa Chrystusa, Święty Kościół powszechny, święty Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Święty Boże. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Litania o miłosierdzie Boże. Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Miłosierdzie Boże, nieogarniony przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, najwyższa doskonałości Odkupiciela, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości Uświęciciela, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże w wyrazie największej potęgi Pana. Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich. Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia. Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały. Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym. Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami. Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu. Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym. Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych. Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego. Miłosierdzie Boże dające nam Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia. Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych. Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty. Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa. Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej. Miłosierdzie Boże w nawracaniu grzeszników. Miłosierdzie Boże w uświęcaniu sprawiedliwych. Miłosierdzie Boże w udoskonalaniu świątobliwych. Miłosierdzie Boże pociecho dla chorych i cierpiących. Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych. Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych. Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami. Miłosierdzie Boże pokoju konających. Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych. Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych. Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych. Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów. Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będę. Módlmy się. Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność miłosierdzie swoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem przez naszego Pana Jezusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie na wieki wieków.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc przez Chrystusa Pana naszego.
Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Zmiłuj się nade mną w miłosierdziu swoim, spojrzyj z miłością i z grzechu Mnie obmyj. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Jezu, ufam Tobie. Daj mi serce nowe i radość sumienia, przywróć nadzieję Twego przebaczenia. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze.